Witam moi mili. Dzisiaj to jest w niedzielę szesnastego sierpnia. Będę malował kolejny obrazek. Ale poziom trudności rośnie. Synek najmłodszy zażyczył sobie, żeby portret jego kotki namalować. Sobie wykonałem taki szkic roboczy. Jak sobie kotka leży. I to będę musiał przenieść na formę trzydzieści na trzydzieści. Taką mam dostępną. Już dzisiaj nie będę pokazywał czynności wstępnych, typu tam zbrojenie, tam obrazka i tarcie, żeby się lepiej farba szywała, tylko powiem, że mam nową gąbkę tartą, bo tamta już trochę smoliła przy okazji i co nie miało sensu. No to ja zabieram się do roboty. Jak już coś wykonam, to będę pokazywał w kolejnych ujęciach. Po wykonaniu czynności przygotowawczych, czyli uzbrojeniu ramki, przetarciu, przeszlifowaniu gąbką ścierną, wykonałem coś, czego za bardzo nie lubię, bo według mnie to tam trochę jest sprzeczne z artyzmem. Czyli co wykonałem? Szkic przeniosłem, czyli naszkicowałem, patrząc się na szkic na kartce papierowej, naszkicowałem kotkę tutaj już na kanwie. Tak mi wyszedł. Szkic mi wyszedł bardzo ładny, muszę przyznać sam sobie. Teraz się bałem, że mogę zepsuć. Ale dlaczego naszkicowałem, a nie malowałem tam artystycznie, tam mniej więcej tu, tamto? No bo proszę Państwa, no, to jest kotek czy tam kotka, ale to jest portret niestety. A portret musi to być jaki w miarę dokładny. I tu już nie ma miejsca na artyzm. Tak. Kota, zresztą kotka dodatkowo jest bura. No i tu będzie kolejny problem, bo weź na maluj burego kota. Dokładnie. No. To wyszło takie pręgi, ma ciemniejsze, to jakby była żół-, żółto-czarna, to jak tygrysica by wyszła. Ale jest bura, no. Jest wyzwanie. I też mam problem, bo tu naszkicowałem, tu zostaje się dużo przestrzeni. Na zdjęciu w domu sobie leżała na podłodze przy ścianie. No to nie będę malował jakichś tam dwóch pasów kolorowych, bo to wyjdzie jakaś flaga, jeszcze nie, może jakiegoś kraju i tam po co mi to? Tutaj tą przestrzeń najprawdopodobniej zapełnię, zastanawiam się, czy myszkę, czy kłębek z włóczką. Dam kłębek z włóczką, że kotka jest fajna, milutka i się bawi, no bo myszka to się będzie kojarzyła, że kotka zaraz myszkę zje. No i tu doszedłem do wniosku, że zrobię tak, jakby sobie leżała na trawniku, czy na łączce, czyli jakieś takie zielonkawe tradycyjnie. Zielony uspokaja. To i kotka powinna ładnie na zielonym tle wyglądać. O. Wiatr wieje, szkice zwiewa z, z ołówkiem. Zabieram się za dalszą zabawę.
Tło już jest pomalowane prawie do końca na jego, no, na, i na tym właśnie tle widać zarys kota leżącego i kłębka wełny, którym się bawi na moim obrazku. Teraz przechodzę do malowania kota, bo jest trochę wyżej, to trochę dalej jest i będzie ciężej namalować. Zaraz to przełożę na sztalugę małą i zacznę go rzeźbić powoli. Rzeźbić w sensie, że małymi kreseczkami go tworzyć. Małymi ma- mazami, maźnięciami. Proszę bardzo, zaznaczyłem główne kontury kota plus główne pręgi. Powiem szczerze, presja narasta. Szansa, żebym sknocił ten malunek, jest ogromna. Posiedzę, pomedytuję chwilę. Już cienkich pędzelków za bardzo nie mam. Ruszam do czerwonej walizeczki. Chyba przyszedł czas, żeby ją uruchomić. Na razie to malowałem starymi zapasami. Farbka ciemnobrązowa się wykończyła. No nie jest takie hop siup. To tam naszkicowanie kotka to mi zajęło kilka minut. Ale tu, żeby oddać go farbie olejnej, nie jest to taka prosta sprawa. Jest moja magiczna czerwona walizeczka. Farbek trochę tu mam na wsparcie. Gorzej z pędzelkami, bo tylko cztery, w tym jeden cienki, taki naprawdę. Na razie sobie wezmę ten średni. I żeby trochę się odstresować, sobie ten kordonek, kłębek wełny, włóczki namaluję w kolorze żółto-pomarańczowym. A potem będę myślał, jak to malowidło doprowadzić do końca, żeby miało jako taki wygląd. No, kłębek sobie pomalowałem. I ogólnie pomalowałem tutaj ciało, sierść kota, bo to wydaje się łatwiejsza sprawa. Łapy tu ten. W międzyczasie obiad zjadłem. No teraz przyjdzie czas tu pobawić się z główką kota na końcu wąs. A jeszcze tu podopieszczać brzegi tam.
No nic, zabieram się. Co ma być, to będzie. Mamy efekt końcowy. Powiem wam, że nigdy dotąd tak dzisiaj miałem pietra ogromnego, że mogę sknocić sprawę. Wtedy nie byłoby dobrze. Pewnie bym filmiku nie zrobił i nie pokazał ze wstydu. Może nie wyszło idealnie, ale kot jest podobny do kota. Oczy wyszły nieźle moim zdaniem. Proporcje zachowane. Jeszcze rzucimy okiem na pełne światło wystawy, bo tutaj to w cieniu siedzę w altanie. No może jeszcze wąsy trochę poprawię. No to już efekt finalny oglądamy. To nie będę poprawiał, bo żeby nie przedobrzyć. Leży sobie kocisko. Bawi się tym kłębkiem wełny. Tu głowa wyszła nawet w miarę dobrze. Oczy elegancko. No, nic do tej pory nie malowałem. Tak się nie bałem, że mogę całkiem zepsuć. To, to powtarzam jeszcze raz. Szkicowanie czy rysowanie przy tym to to jest po prostu igraszka. W farbie olejnej, żeby to wszystko oddać, to gdzie do, każde dotknięcie pędzla za mocne, od razu plama, za słabe, nic nie widać. No dzisiaj się przeszło trzy i pół godziny bawiłem z tym obrazkiem. No ale jest. Farba schnie szybko, także zaniosę do garażu jeszcze dziś wieczorem, a może jutro synkowi daję i niech sobie tam wiesza w pokoju. Niech jego kocica podziwia sama siebie na tym portrecie. Dziękuję Państwu za oglądanie. Proszę o lajki, jak się podobało. Suby, jak ktoś nie subuje, a się spodobał kanał. Jeszcze raz dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia przy następnym filmiku.